Mnie się zdaje, że ty chcesz ciągle mówić o świecie jako rzeczywistości niegotowej, o człowieku, który niemalże w każdej chwili musi wybierać. Więc twoja poezja jest antropologiczna. Kiedyś sam to powiedziałeś, że lepiej byś zastosował słowo antropologia niż humanistyka w stosunku do, do wiedzy o człowieku.
No tak, moje najlepsze w moim rozumieniu wiersze napisałem, kiedy zacząłem opowiadać o wieku dwudziestym, widzianym oczami konkretnych, żywych ludzi, często już umarłych, i to ludzi czy mi bliskich, czy nie bliskich, ale z którymi się zetknąłem i których życie przeżyłem na tyle, że zinterioryzowałem to, co mi oni opowiedzieli i chciałem ich opowieść wyrzucić po prostu z siebie. I to opowiadanie to były terapie poetyckie z dwudziestego wieku, to były kroniki, to były biografie, nazywałem to żywotami i to, to pojęcie y, żywotów i wcielenia bardzo cały czas y, jest mi bliskie, chociaż oczywiście pewne rzeczy się zmieniają, ale jednak właśnie y, próba takiego czy innego narracyjnego bardziej niż lirycznego y, opowiadania o ludziach, którzy mają takie, a nie inne biografie, a wiek dwudziesty raczej był wiekiem tragicznym, a więc biografie tragiczne yy, powodowało czy powoduje, że moja poezja nie jest poezją ani rozrywkową, ani miłą, ani łatwą. Nie można czytać, chociaż czasami można, <laughs> myślę, jednak do poduszki, gdyż ona stawia duże wymaganie, wymagania czytelnikom, tak samo jak ona mi postawiła wielkie wymagania. W związku z tym, jeżeli ktoś nie lubi moich wierszy, to być może również nie lubi prawdy o sobie i prawdy o świecie, w którym żyje. Z tym yy, można się nie zgodzić lub nie, ale moja poezja rzeczywiście yy, poprzez yy, próbę yy, ukazania historii intymnej i tej prawdziwej, wielkiej, małej i dużej naszego dwudziestego wieku, yy, nie jest poezją, z którą można tak cały czas obcować. To się ją czyta tylko w yy, w momentach szczególnych, gdyż ona o tych momentach szczególnych mówi. Najczęściej są to duże wydarzenia, takie jak śmierć, takie jak zło, jak cierpienie, jak miłość, jak nieszczęście. To są zderzenia wielkich spraw z ludźmi, którzy nagle są wyrwani z życia codziennego, a takie rzeczy tak dochodzą i no, są odczuwane, przeżywane przez każdego człowieka, z tym, że każdy raczej szuka wyciszenia czy no, tak zwanego piękna, które polega tylko na pewnej biernej akceptacji przepływu zmysłów i wrażeń, niż na niestety dramatycznym wnikaniu, uczestniczeniu, a nawet dramatycznym obserwowaniu tego, co tak naprawdę z nami się dzieje.
Ale, ale poezja nie może istnieć bez piękna.
Więc jest to rodzaj samowiedzy cały czas. Tak, tylko że już nie będę mówił tutaj o teorii piękna i o, o estetyce. W każdym razie dla mnie piękno nie jest kategorią estetyczną. Dla mnie piękno jest kategorią metafizyczną. W związku z tym jest to zupełnie coś innego. To może być również coś, co zdaniem innych wcale nie jest piękne. I tu odróżniam piękno od tego, co jest ładne, przyjemne. Więc jest to raczej normalna, typowa postawa poety dwudziestowiecznego, który po przeżyciach albo po doświadczeniach dwudziestowiecznych wie, że piękno może być kłamstwem, co wcale nie oznacza i tak wcale nie myślę, że turpizm lub za przeproszeniem to, co brzydkie gówno sprzedawane przez artystów w pojemnikach, jest pięknem. Nie, zakwestionowanie zwykłego piękna estetycznego wcale nie musi prowadzić do tego, żebym ja chwalił no, rzeczy złe, brudne, brzydkie. Nie, nie. W tej chwili można powiedzieć, że awangarda się skończyła i również yy, prawdziwy postęp, prawdziwe postępowe myślenie czasami przywraca właśnie te stare pojęcia, aby uświadomić ludziom, co tak naprawdę stracili.
Mhm.
A więc yy, yy, i dlatego ja często mówię, że moja poezja jest poezją, która yy, sięga do etyki, a więc jest poetyką, gdyż y, raczej wiąże piękno z etyką niż, y, niż estetyką.